Odwołane Grand Prix Australii. Przesunięte w czasie na bliżej nieokreśloną datę Grand Prix Bahrajnu i Wietnamu. Odwołany rajd Argentyny. Odwołane Tarmac Masters. Odwołane zawody WTCR. Odwołane zawody rallycrossowe. Odwołany memoriał, co szczególnie mnie dotyka. Wprawdzie tutaj również jest mowa o jakiejś innej dacie, ale nikt nie potrafi jej na tą chwilę podać. Rajd Azorów, który jeszcze kilka dni temu miał bez problemu zostać rozegrany, w tej chwili jest również przesunięty na bliżej nieokreśloną datę. Witajcie widzowie. Chciałem zacząć od tych negatywnych informacji, które są pokłosiem rozprzestrzeniania się pandemii koronawirusa, żeby przejść już teraz do tych dobrych informacji, bo i tych nie brakowało w ostatnim tygodniu. Wprawdzie rajd Azorów został póki co przełożony i data rozegrania tych zawodów nie jest jeszcze znana, ale wiemy, że bardzo wielu naprawdę niezłych zawodników zapowiedziało swoje starty, między innymi dotychczasowi mistrzowie juniorów, ale też właśnie nasza eksportowa juniorska załoga Miko Marczyk, Szymon Gospodarczyk. Trenowali oni kilka dni temu bardzo blisko miejsca, w którym mieszkam, bardzo blisko mojej rodzinnej Wieliczki, na podgdowskim torze w Podolanach zwanym Małą Finlandią. Miałem okazję przez chwilę na tych testach być i oto co usłyszałem od zawodników. Za nami pierwsze szutrowe testy w nowej Skodzie Fabii R5 Evo. Ostatnim razem mieliśmy okazję jeździć po szutrach podczas jazdy rajdu Elektreny. Fajnie było przypomnieć sobie, jak to jest. Testy przebiegły pomyślnie, a zatem jak zwykle sprawdziliśmy kilka różnych ustawień, kilka różnych rodzajów opon. Jesteśmy gotowi, aby wdrożyć tą wiedzę w trakcie rajdu Azorów. Miejmy nadzieję, że naszym zawodnikom będzie to dane zrobić jak najszybciej. Trzymajmy za to kciuki. Nieco przewrotny tytuł dzisiejszego vloga nie jest oczywiście związany z tym, jakoby Mistrzostw Świata miało nie być, a bardziej z tym, że zmienia się nazewnictwo w naszej królewskiej kategorii wrc. FIA opublikowało projekt nowych regulacji, w myśl których w miejsce klasy RC1, bo tak naprawdę klasy WRC1 nie mamy już od jakiegoś czasu, wejdzie klasa Rally 1. W miejsce WRC2 Rally 2, a w coś, co do tej pory już praktycznie przestawało istnieć, czyli grupa N, nazywać się będzie Rally 3, a zatem będziemy mieli trzy klasy samochodów z napędem na wszystkie koła. Rally 4 i Rally 5 będą to samochody odpowiadające dzisiejszej klasie samochodów napędzanych na jedną oś, R2 i R1. Cały czas toczy się dyskusja, jak te regulacje mają wyglądać, żeby jak najbardziej ograniczyć jednak koszty, uprościć aerodynamikę. Aktualny projekt regulacji dopuszcza, aby w klasie Rally 3 ścigały się samochody, które jako cywilne występują z napędem wyłącznie na jedną oś. Zachętą dla producentów, aby stworzyć samochód w klasie Rally 3 ma być to, że wszystkie samochody, które zostaną w tym projekcie stworzone, mają mieć wspólne elementy układu napędowego, układu przeniesienia napędu na wszystkie koła od jednego dostawcy, który zostanie wyłoniony w drodze przetargu przez FIA.
Myślę, że jest to dobry pomysł, ponieważ działałoby to trochę na zasadzie znanych z naszych rajdowych tras samochodów Proto, które mogą przybierać dowolne praktycznie nadwozie, wykorzystując mechanikę najczęściej Mitsubishi Lancera Evo 10. Organizatorzy rajdu Safari podali wstępny harmonogram zawodów. Wszystko zacznie się już w środę od odcinka testowego. W czwartek zawodnicy pokonają pierwszy super krótki Super OS, a tradycyjne długie przejazdy, wieloodcinkowe pętle rozegrane będą w piątek, w sobotę i oczywiście w niedzielę. Niestety niewiele projekt aktualnego rajdu Safari ma wspólnego z tym, co znamy z lat 90. Nie będzie już bardzo długich, ponad 100-kilometrowych prób sprawnościowych. Będą bardziej klasyczne odcinki liczące 20-30 km. W momencie, kiedy to nagrywam, trwa już rajd Meksyku, ale o tym opowiem sobie w osobnym filmie. Tymczasem Ken Block, który w tym rajdzie Meksyku startuje swoim Fordem Escortem Cosworthem, wystartuje również w Nowej Zelandii, ale w rajdzie Nowej Zelandii pojedzie już samochodem R5. Specjalnie na prośbę Forda będzie tam ścigał się Fordem Fiestą R5. Loeb powalczy z Mikiem, ale nie na trasach wrc, tylko na trasach Abu Dhabi Desert Challenge w kategorii UTV. Sebastian Loeb obok Krisa Mika będzie główną gwiazdą tych zawodów, co jest tym istotniejsze, iż nie będzie chyba najbardziej znanego człowieka uczestniczącego w tych seriach, czyli Nassera Al-Attiyaha. Al-Attiyah rezygnuje z tego akurat występu, ponieważ przygotowuje się do uzyskania kwalifikacji olimpijskiej w sporcie, który nazywa się skeet albo sket. Nie jestem pewien, jak prawidłowo to czytać. Wiadomości przed rajdem Meksyku. Wszystkie trzy zespoły fabryczne wydały jakiegoś typu oświadczenia, którymi to przebijają się nawzajem w tym, kto jest bardziej przygotowany do walki na odcinkach specjalnych. I tak zacznijmy od naszej załogi, od naszych trzykrotnych mistrzów Europy i wicemistrzów świata WRC 2 z zeszłego roku. Kajetan Kajetanowicz, Maciek Szczepaniak są już w Meksyku, jadą już w rajdzie, ale ja w tym momencie jeszcze chcę Wam powiedzieć o tym, jak wyglądały ich przygotowania. Kilka dni temu odbyły się testy właśnie już w Meksyku, na terenach bardzo zbliżonych do tych, które będą na odcinkach specjalnych. Maciek i Kajto są pod dużym wrażeniem, bardzo cieszą się, że już za chwilę będą mogli rywalizować. Kajto bardzo mocno podkreśla to, jak ważne jest doświadczenie, to doświadczenie, którego Maciek ma już 9 startów, a w tym momencie będzie miał 10. Zakończyło się już zapoznanie z trasą. Dodatkowo Kajto wspominał o tym, że trasa jest bardzo długa i jest wiele miejsc podchwytliwych, które ciężko opisać po zaledwie dwóch zapoznawczych przejazdach i tym bardziej będzie liczył na to, że Maciek nieraz prawie chwyci za kierownicę, żeby mu powiedzieć, że trochę wolniej albo trochę szybciej, albo tu omiń ten zakręt nieco inaczej. No to jest coś, o czym już nieraz wspominałem. Doświadczenie w naszym sporcie jest absolutnie kluczowe. Miejmy nadzieję, że w tym bardzo trudnym rajdzie Kajto i Maciek osiągną metę, a może i uda się razem z tym przywieźć dobry wynik. Wszakże jak starzy mistrzowie mawiają, zwycięzcy są na mecie.
M-Sport. M-Sport odważnie stwierdza, że są dobrze przygotowani do rywalizacji na dużych wysokościach, na jakich rozgrywane są odcinki rajdu Meksyku. W trakcie testów zimowych w fabryce dostrajali silnik tak, aby lepiej pracował przy niższym poziomie tlenu. W trakcie tej pracy zmieniali mapowanie silnika, zmieniali zapłon tak, aby wykorzystać maksymalnie te ograniczone zasoby tlenu dostępne na wysokościach powyżej 2700 metrów nad poziomem morza, bo na takich wysokościach rozgrywany jest ten rajd. Wszyscy trzej zawodnicy, Esapekka Lappi, Teemu Suninen i Gus Greensmith, wypowiedzieli się w taki bardzo pewny siebie sposób, podkreślając, jak to są dobrze przygotowani, jak to liczą na dobry wynik i czują się dobrze w swoich samochodach. No, bajka, oby M-Sportowi się powiodło, bo to jest ten najuboższy z trójki zespołów producenckich startujących w wrc. Zespół Toyoty również jest bardzo zmotywowany, zwłaszcza że w zeszłym roku z Otem Tanakiem jako swoim liderem zajęli drugie miejsce i na pewno chcieliby w tym roku ten wynik poprawić. Mają na to duże szanse, bo po pierwsze lider Mistrzostw Świata jest kierowcą Toyoty, po drugie najbardziej utytułowany, aktywny obecnie w stawce wrc kierowca też jeździ Toyotą, a zatem wszystko wskazuje na to, że Toyota ma pełen pakiet do tego, aby osiągnąć dobre wyniki. Niestety Tommi Mäkinen zaznaczył, że może to nie być aż takie łatwe, gdyż nie udało im się homologować nowego oprogramowania do silnika. Również pracowali nad nim, tak jak i M-Sport, jednakże nie udało się zgrać w czasie obecności oficjeli FIA, którzy mogliby zatwierdzić zastosowanie tych nowych komputerów w Toyota Yaris wrc. No i niestety pojadą specyfikacją z zeszłego roku. W rajdzie Meksyku debiutował będzie Oliver Solberg. W klasie WRC2 pojedzie tym razem znowu Volkswagenem Polo, tak jak w czasie rajdu Monte Carlo. I Oliver stwierdził, że będzie bardzo wsłuchiwał się mocno w rady swojego ojca, który zawsze nieźle radził sobie na długich, trudnych technicznie odcinkach, a jednocześnie zna specyfikę jazdy na dużych wysokościach. Wie i przekazał to swojemu synowi, że najważniejsze jest utrzymanie prędkości i jazda taka, aby jej nie tracić, bo łatwo jest przestrzelić zakręt, ale przy niedostatku tlenu ciężej potem wkręcić ten silnik z powrotem na obroty i odzyskać stracone kilometry na godzinę. Dzisiejszego vloga zakończmy pozytywnym akcentem. Przypomnijmy najjaśniejszą kartę z polskiej rajdowej historii dotyczącą rajdu Meksyku. W 2003 roku nasz nieodżałowany mistrz Janusz Kulig wraz z Jarosławem Baranem jechali w rajdzie Meksyku Mitsubishi Lancerem Evolution 6 i tym samochodem zajęli drugie miejsce w klasyfikacji generalnej tego rajdu. Oczywiście nie była to wtedy runda wrc, był to rajd kandydacki, a Janusz już wtedy przygotowywał się do tego, aby w kolejnym 2004, niestety niedoszłym do skutku sezonie, walczyć o tytuł Mistrza Świata w kategorii zespołów producenckich.
Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Mam nadzieję, że ten vlog dał Wam dużo interesujących informacji. Jeśli tak było, nie zapomnijcie o łapce w górę. Pamiętajcie też o subskrypcji i do zobaczenia w kolejnych materiałach z rajdu Meksyku tym razem, które w najbliższych 3 dniach będą codziennie pojawiały się na kanale, podsumowując zmagania w kolejnych etapach rajdu. Do zobaczenia.